Lwy i horoskop na marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Co dobrego idzie w kierunku lwów? Co dobrego idzie w kierunku lwów w marcu? To będzie charakteryzowane przez kartę siódemka myszki, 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 o, o, myszki, myszki. Tutaj są jakieś... W myszkach są jakieś nieuczciwości, moje drogie lwy. Tu ktoś kombinuje tak po cichutku, czy by was nie wygryźć z jakiegoś interesu, być może. <clears throat> Okej, to jest też uszczuplenie, no bo myszki zjadają wasze zapasy, tak? Więc może ktoś tu będzie czyhał na, <clears throat> na uszczuplenie. Dobra. Wyzwanie dla lwów to dwójka denarów. No mówiłam, że uszczuplenie. Wyzwanie tutaj to jest walka, dwójka denarów. E, prawdopodobnie ktoś będzie chciał na lwach wymusić jakieś pieniądze. No i teraz ciekawa rada dla Was jaka, jak sobie poradzicie z tą sytuacją. <clears throat> Czwórka denarów, królowa denarów, szóstka buław. Do przeszłości w tej sytuacji musi odejść lęk. Przed Wami umiarkowanie. Dziesiątka denarów to jest coś, co charakteryzuje lwa. Trójka kielichów. Czego chcecie, czego się boicie? Dziewiątka kielichów. I rada dla Was, królowa mieczy. Pod spodem cesarz, ósemka denarów. <clears throat> W sprawie pracy, no więc tutaj będzie, jest możliwa rozmowa z szefem szefów w sprawie pracy, w sprawie jakiejś umowy i szef przedstawi Wam wybór. Coś będziecie wybierać, czy chcecie to, czy chcecie tamto. Także tu jak najbardziej jakby korzystnie, ale ósemka denarów to jest też karta, która zachęca do tego, że jak się powie A, to już trzeba kontynuować. To jest takie, taka powtarzalność, zapewnienie sobie konsekwencji.
E, czyli tak, mamy wyzwanie tych myszek. Ktoś w tle próbuje ugrać coś dla siebie, wygryźć Was, podgryźć, zdyskredytować, podgryźć Wasze stanowisko. Natomiast y, tu karty mówią, rób to, co robisz, nie oglądaj się w ogóle kompletnie na innych, kontynuuj, jak już się weszło do tej rzeki, to trzeba płynąć z prądem, tak? Do przeszłości niech odejdzie lęk i obawy. To nie lew ma się bać, tylko ktoś ma się bać lwa. Potrzebny jest do tego plan i taka nieugięta postawa, właśnie taka, jaką ma Królowa Mieczy. Bez emocji, bez płaczu, bez krzyku, bez robienia takiego, nie wiem, jakiegoś show, tak? <clears throat> Emocjonalnego. Tu jest Królowa Mieczy. Ona ma plan, ona wie, ona niejedno przeszła. Może być postrzegana jako osoba zimna, osoba bez serca. No ale co zrobić w sytuacji, kiedy ktoś podryz-, podgryza, kombinuje, uszczupla? Jest widoczna tutaj walka w dwójce denarów. Te karty może bardziej osłonię. Wyzwaniem dla Was jest walka. Ktoś próbuje coś wymusić. Lew musi się bronić. No więc no, co ma zrobić lew? No, ma okazać współczucie przeciwnikowi, czy wręcz przeciwnie? Skorzystać z jakichś źródeł, możliwości w dziewiątce kielichów. Niewykluczone, że może lew skorzystać z y, pomocy rodziny. Cała sytuacja również może się odbywać y, właśnie w gronie rodzinnym, bo tutaj stanowisko lwa dziesiątka denarów reprezentuje no właśnie taką rodowość. Jeśli mówimy o rodzinie, tak, i o tych podgryzaniach, kto tu kogo podgryzie, to lew będzie dążyć do scalania, do stabilizacji. Dzięki właśnie temu, że nie okaże, nie okaże uczuć, tylko będzie kierować się rozumem i logiką. A czy ta sytuacja rozstrzygnie się w marcu? Podejrzewam, że nie, ponieważ jest karta umiarkowania. To, co się zadzieje w marcu, czyli ta próba tutaj wymuszenia, może to dotyczyć, no już tak mówiąc wprost, domu mieszkania, mamy tutaj czwórka, czwórkę buław, więc dla jakiejś tam grupy lwów będzie to, będą to sprawy finansowe związane z domem lub mieszkaniem. Dla innej grupy będą to sprawy związane no, ogólnie z miejscem, gdzie czujecie się dobrze, komfortowo, prawda? Co Wam pomaga w tej sytuacji? <laughs> No, ja się nie dziwię, że ktoś próbuje na coś wymuszać na lwie, bo w podstawie jest królowa denarów. Lew ma, ale czy to przyszło samo do lwa? Samo się zrobiło? No nie. Więc e, ta postawa z jednej strony stabilna, bo nie chce lew zrobić nikomu żadnej przykrości czy krzywdy. Lew chce działać dla dobra rodziny, rodu, miejsca jakiegoś, też może być siedziba rodowa, mieszkanie, no cokolwiek, nieruchomość, albo ogólnie po prostu tak, ród. E, natomiast jakby versus tego e, jest czyjaś postawa wymuszająca, bo może się uda. Bo skoro lew ma, to znaczy, że da. No niekoniecznie, prawda? Dlatego lew musi tutaj uzbroić się w cierpliwość i korzystać z różnych możliwości, z różnych rozwiązań. Taka jest energia dziewiątki kielichów. To jest też może też zachęta do tego, że uzdrowić sytuację może właśnie taka zdecydowana postawa lwa. Konkretna, chłodna, wykalkulowana, bez emocji, bez żalu, bez, no trudno, bez współczucia, prawda? Nie mieć tu litości nad kimś. Może to, to brutalne jest, co mówię, tak? Nie mieć litości. No ale skoro nie ma ktoś litości, bo knuje, gryzie, podgryza, walczy, wymusza, no to żeby osiągnąć, osiągnąć, tak, sukces, to trzeba być taką żelazną damą, żelaznym mężem. Lew będzie, będzie dążył do kon-, lew nie schowa głowy w piasek. Lew będzie dążyć do konfrontacji, do pokazania siebie. Ja tu jestem też ważny, ważna, ja istnieję, ja mam coś do powiedzenia, prawda? Dlaczego mówię do konfrontacji? Bo w szóstce buław przekazuje się informację. Ewidentnie osoba tu wręcza komuś coś, jakiś list, prawda? Informację. Dlatego ta wiadomość będzie konfrontacją. Nie będzie lew siedział jak ta mysz pod miotłą, prawda? Tylko e, tupnie i znajdzie lew rozwiązanie. Jedno z wielu możliwych rozwiązań. Bo to nie jest tak, że jest tylko jedna ścieżka. Tu drogi mogą być również i pomysł, pomysł na, na całe rozwiązanie danej sytuacji, myślę, że przyjdzie mm, do lwa w dość dziwny sposób. Um, może to być jakieś spotkanie zorganizowane i na tym spotkaniu Czyli jakby zupełnie cel, <clears throat> cel tego, że lew bierze udział w spotkaniu, będzie zupełnie inny, a z tego spotkania lew wyjdzie bogatszy o jakieś możliwości, o jakieś pomysły. No i bardzo dobrze. Bo ja tak czuję, że to nie lew krzywdzi, tylko jest krzywdzony. I nie, potrze- nie, nie wolno, e, nie można wręcz pozwolić sobie na to, żeby ktoś bezkarnie coś próbował odebrać. O ile lew się bał, trójka mieczy, był strach przed stratą, odejściem kogoś, czegoś, to teraz ten strach to jest przeszłość. Lew jest bogatszy o doświadczenia, bogatszy o kontakty, bardziej stabilny, stabilna emocjonalnie i lew się już nie boi. Czyli o ile kiedyś może ktoś mógł lwa zastraszyć, prawda? I lew siedział cichutko jak myszka, bo się bał. Tak teraz sytuacja tutaj zupełnie się odwraca. Jest karta umiarkowania, to jest karta uzdrowienia. I to uzdrowienie emocjonalne myślę, że przyjdzie w połowie marca, kiedy to właśnie lew ewidentnie wtedy odczuje poprawę swojego samopoczucia, jasności myślenia. Lew będzie uzbrojony również w cierpliwość, o tym już mówiłam. Spokojnie, ósemka denarów. To się da zrobić, to zostanie wypracowane krok po kroku. Powtarzalność obowiązków, czyli na przykład jeśli ktoś jest w pracy i tam jest toksyczne otoczenie i każdy kombinuje, jak tu wygryźć lwa, to proszę robić swoje. Codziennie w pracy być, swoje obowiązki wykonywać, nie wchodzić w żadne dyskusje pokątne na korytarzach, skupić się konkretnie na swoim zadaniu, swoim dziele i uwierzcie mi, że to zostanie docenione. Podejść z rozwagą, z dystansem, bo komuś zależy na tym, słuchajcie, to jest karta bezpośredniej konfrontacji, tak? Komuś zależy na tym, żeby wciągać lwa w bezpośrednie starcie, w bezpośrednią konfrontację. Z jakichś przyczyn właśnie to komuś, to, to co ta konfrontacja jest na rękę. Lew tej konfrontacji nie będzie unikać, ale skonfrontuje się na swoich zasadach. Nie na zasadach tej osoby, która wymusza i chce wymuszyć coś po swojemu, tak? Że lew będzie grał w grę tej osoby. Absolutnie nie.
Tak jak powiedziałam, nie uniknie konfrontacji, ale zrobi to lew na swoich zasadach po swojemu, mając plan, zachowując dystans i ostrożność. Rozgadałam się trochę. Dziękuję bardzo i zapraszam do oglądania horoskopu kwietniowego.